Cześć, z tej strony Karol z kanału Karol remontuje, a ja dzisiaj pokażę Wam, jak robię sufit podwieszany w salonie. W ostatnim odcinku widzieliście, jak montuję grzybki, te wieszaki grzybkowe, profile, jak to wszystko rozmierzam. Na dobrą sprawę poddasze przygotowane pod robienie, pod układanie wełny. Wełna też już jest, wszystko jest na swoim miejscu, ale niestety musi sobie jeszcze poczekać, ponieważ moja żona wymyśliła sobie jeszcze dwa okna do poddaszy. A że pogoda nie rozpieszcza, to muszę się trochę wstrzymać. Ogólnie okno będzie w tym miejscu jedno dachowe, drugie w tamtym pokoju też na raz, raz, dwa, trzy, na trzeciej od ściany krokwi. E, tak jak tutaj na tej samej wysokości, takie same okno fakro, tylko po prostu będzie drewniane. E, raz, dwa, trzy. W tym miejscu będzie okno, rurki będę musiał troszeczkę podnieść od rekuperacji. E, no i w tych miejscach jeszcze czeka mnie robienie e, okna, montowanie okna. Także wszystko też Wam pokażę, co i jak. Ale przenosimy się na dół, ponieważ możemy zacząć robić sufity podwieszane na dole. Pierwsze i najważniejsze przy robieniu każdego sufitu jest rozmierzenie jego wysokości. U mnie od sufitu sugerowałem się po prostu rurami od rekuperacji. I tak jak tutaj te skrzynki, te rury są na, na dziewięć centymetrów, więc po prostu dodałem sobie jeszcze trzy centymetry i na dwanaście zaznaczyłem sobie kreskę. Laser puszczony, cały sufit w koło, przymocowane profile U D. Tak samo przejście jest do korytarza. Tutaj jest zrobione takie wzmocnienie, żeby było też do czego wieszać jeszcze te poprzeczne cedeki. I teraz w jaki sposób, w którą stronę w ogóle je wymierzać? Ja pomyślałem sobie, że tak jak idą mi te belki od teriwy, jak one idą w poprzek, to po prostu zamontuję moje profile w drugą stronę, żeby jakieś te napięcia może się nie, nie przenosiły. Wiem, że ta riwa jest dosyć elastycznym stropem i on też ma jakieś tam naprężenia, jakąś tam elastyczność, może się, może pracować, więc żeby delikatnie usztywnić po prostu w poprzek wszystkie profile. I teraz płyty, które będę montował, będę montował właśnie w poprzek, czyli od, po tej dłuższej ścianie, czyli jak profile idą w tą stronę, tu jest cztery siedemdziesiąt, to będą szły w tą stronę nasze płyty. I tak samo tam w korytarzu też będą sobie przechodziły, tylko że tu w korytarzu już zrobię sobie tak jak są belki, ponieważ jest tutaj mała odległość, myślę, że tutaj pęknięć większych to nie będzie. Dobra, zanim zacznę dalej tutaj kręcić, to zobaczcie, co ja już do tej pory zrobiłem.
Tutaj na klatce schodowej profil U D przyczepiony do belki. Cofnąłem się na grubość dwóch płyt, po to, żeby nie kręcić w samej krawędzi tej belki, tylko troszeczkę dalej, a dwie płyty to też zawsze wzmocni tutaj tą krawędź. Ogólnie całość będzie wypłytowana tylko jedną płytą i to wszystko. I przeszedłem sobie w ten sposób, tutaj na drugą stronę są porobione wzmocnienia. Tutaj zamontowałem profil U D, tak jakby dwa profile skręciłem U D, po to, żeby wspornik zrobić. Ale wydaje mi się, że ten sposób też jest dobry i wydaje mi się, że nie ma sensu ładować drugiego, drugiego U D K. Można tym jednym po prostu tutaj włożyć, a tutaj sobie, o tak jak tutaj, włożyłem profil, a tu sobie wyciąłem i przedłużyłem do tego. I ten trzyma stabilniej niż, niż, niż to. To jeszcze ewentualnie będę musiał poskręcać, chociaż teraz to już nie wiem jak. Narożnik wygląda w ten sposób, że przeciąłem sobie i przełożyłem na drugą stronę, także to jest jedno z drugim złączone. A belka, która idzie mi ze ściany tamtej, przesunięta jest delikatnie, ponieważ to się jedno z drugim nie zgrywa. Ale nie musi. W miejscu rekuperacji wypadła mi, wypadł mi profil, który szedł, więc tutaj w poprzek sobie puszczę tylko jeden profil, tak jakby, tak jak się robi przy sufitach krzyżowych, i on będzie na profilach i tą belkę jedną tutaj po prostu puszczę w, w poprzek. Będzie dochodziła tylko tu, tam na tym kawałku nie będzie. Będzie takie osłabione miejsce, ale wszędzie tu mam rury, więc nie będę tutaj nic kombinował. Ewentualnie może, może na sam koniec zobaczę, czy mi starczy profili, to podkręcam te rury i je delikatnie poprzesuwam, żeby można było się wkręcić tutaj profilem. Tylko że z tej strony nie zrobię takiej samej poprzecznej belki, bo mi już będą rury przeszkadzały. One praktycznie te cedeki dochodzą, popatrzcie, akuracik jak jest, jak jest rura. Delikatnie poniżej y, tych rur. Że tutaj mi cedek żaden nie wejdzie w poprzek, bo po prostu mi będą rury przeszkadzały. Co czterdzieści centymetrów rozmierzam sobie i montuję kolejną belkę. Biorę sobie czterometrowy profil i go muszę przedłużyć. Tutaj przedłużałem o siedemdziesiąt centymetrów. Widzę, że teraz będę miał kawałek mniej. Do przedłużenia profili stosuję łączniki profili.
Dostałem od kolegi, zostało mu po budowie, więc aha, ten już jest zamontowany. Teraz sobie po prostu włożę i o czym trzeba pamiętać, że te łączniki nie można ich tak zostawić. To musi być wszystko skręcone, a skręcamy to wszystko pchełkami. I teraz z każdej strony powinny być cztery pchełki, czyli łącznie osiem pchełek na sufit, na, na łączenie. Trochę dużo wychodzi, ale musi być to porządnie zrobione. Nie ma co żałować, pudełko pchełek naprawdę nie jest drogie. Fajna końcówka DeWalta, zwłaszcza do tych większych, bo tutaj on fajnie trzyma ten magnes i nie wypadają wtedy wkręty. Cztery z jednej, cztery z drugiej i mamy eleganckie połączenie. Dobra, i jak mamy już profil docięty z długości, to wkładamy go sobie z jednej strony. Musimy go przyciąć sobie tak, żeby długość tutaj z jakimś centymetrowym luzem, troszeczkę centymetr mniej niż jest ta odległość profila od profila i można sobie wsunąć wtedy bezproblemowo. No, on na razie jest ugięty, bo jest pod własnym ciężarem, ale zaraz będzie można go skręcić. Oczywiście ten profil również trzeba przykręcić na wieszak, żeby on był stabilny. Tu nawet ze dwa wieszaki, bo on będzie... E, chociaż też nie będzie nośny, bo tutaj będą wieszaki. No, tylko żeby sobie, żeby ten miał się do czego przyczepić. Dobra, czterdzieści centymetrów mogę sobie zaznaczyć na naszym profilu, żeby czterdzieści centymetrów było to od krawędzi, liczę do krawędzi, nie od środka do środka, tylko od krawędzi do krawędzi. O, bo tak jest łatwiej złapać. Ale zaznaczam sobie na środku odległość. Oj, w takim miejscu nie można stosować wkrętów dłuższych niż dwa i pół, żeby się też nie przewiercić. Dobra, i teraz popatrzcie, zaznaczam sobie na środku tego profila, ponieważ do S-ów stosujemy wieszak, stosujemy te S-y, wieszaki, które stosuję, kręcimy na jednego wkręta, więc ja sobie zaznaczam na środku miejsce do wiercenia praktycznie pod każdą, pod każdą yy, belką i on wtedy jest stabilny. Ale jakby przyłożyć kątownik, to trzy centymetry od tego miejsca zaznaczam kreską i to jest wiercenie na mój kołek. I teraz mogę sobie przesunąć mój profil O, tak żeby mi nie przeszkadzało teraz w wierceniu. Do takich rzeczy zakładam okulary, czyli zdejmuję kamerę, zakładam okulary i wiertłem na wiertarce udarowej, wiertłem szóstką jadę wszystkie otwory. Biorę sobie parę wieszaków, młotek, żeby mieć koło tyłka. I teraz bierzemy sobie nasze wieszaki, kołeczek, młotek i wbijamy. Oczywiście można sobie to ustawić, nasz, nasz wieszak na środku. Kolejna sprawa, ja robię jeden błąd, ponieważ dzisiaj jest niedziela i po prostu nie kupiłem wiesza- kołków. Podobno kołki muszą być metalowe do tych, wie-, do, do tych wieszaków. Także jak tylko będę miał chwilę czasu, to zaopatrzę się w kołki metalowe, natomiast robię na razie na, na tym, co mam. Jest dosyć gęsto tych wieszaków, więc mam nadzieję, że one się nie, nie pokrzywią. I co, zaraz trzeba będzie brać laser. Ustawić laser. Do takich pracy fajnie przydaje się kieszeń na pasek. A i teraz mogę wrócić sobie moim profilem na środek. Z jednej i z drugiej strony. O! I żebym wiedział, na jaką wysokość, to po prostu biorę laser. Przydaje się tarcza celownicza przy takich sufitach. Dobra, mamy tam. Sprawdzam sobie tu sufit, poprzednią belkę. No i po prostu muszę trochę podnieść laser. Dobra, skręcam, mogę sobie dla kon- kontroli sprawdzić inny sufit. I w każdym wychodzi tak samo, że jeszcze muszę się opuścić kawałek. No i dobra, wychodzi idealnie na kreskę. Wychodzi na kreskę. Tu tylko jest do ustawienia w poziomie. Dobra. I teraz przykręcam sobie <laughs> tu i widzę, ile muszę się podnieść. I znowu potrzebna jest mi wkrętarka i pchełki.
Ja kręcę na dwie pchełki z każdej strony. Zawijam, wywijam kawałek, hop, profil w środek i celuję sobie na kreskę. Jest. To skręcam. Oczywiście te pchełki są przezarąbiste. Delikatnie na początek. O, z jednej i z drugiej strony oczywiście tak samo. O. I teraz wiem, że sufit mam w dobrej, na dobrej wysokości, przynajmniej na tym wieszaku. Dobra. I teraz w każdym miejscu jest to samo. O, wyginam wieszak i skręcam. Wyginam i skręcam. Ja sobie na razie poprzymocowuję wszystkie profile, zamontuję sobie profile i zamontuję wieszaki, a dopiero potem będę ustawiał wysokość, zaczynając właśnie od środkowego. Żeby nie zaczynać, bo jak już będę miał na środku, to już wiem, że mniej więcej ta linia jest zachowana. Można sobie dla pewności jeszcze poziomicą złapać. I co, ja na razie laser wyłączam, przycinam kolejny profil, skręcam i układam po kolei. Wiercę ten mój sufit już drugi dzień. Powoli zaczyna to wychodzić. Zamieniłem kołki plastikowe na kołki metalowe. Podobno te kołki są dedykowane do betonu i są lepsze. Natomiast jako pchełki używałem wcześniej takie czarne wkręty malutkie, te torksy czy coś. One się nie nadają. Kupiłem dzisiaj te z szerszym łebkiem, bardziej takim płaskim. Dużo lepiej trzymają, także używam sobie teraz, znaczy zacząłem używać teraz tych do skręcania wieszaków do profili. No i pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda. Te profile już są tak ustawione, wieszaki już poprzykręcane.
No i na przykład zobaczcie, tutaj są te normalnie wkręty na te plastikowe yy, kołki szybkiego montażu. No nie wiem, no powymieniałem na te drugie, więc zobaczymy, jak to będzie. Czy, czy to lepiej się spisze. Na pewno te małe są y, dedykowane. Te do y, metalowe. Łapię sobie z jednej strony, żeby kreska była do lasera. Łapię z drugiej i elegancko trzyma. Y, po dwa. Po dwa takie torksiki sobie łapię. I tutaj bardzo przydaje się końcówka z magnesem. To jest akurat końcówka DeWalta z AliExpress. <laughs> Taką sobie zamówiłem. A co? O, i na przykład delikatnie widzicie, delikatnie mi się laser przesunął, ale to nic. To nic, to mi to tutaj nie, nie przeszkadza w żaden sposób. Kolejny wieszaczek. No, tutaj już widać jest ten do betonu. I popatrzcie, na dobrą sprawę tamten y, ugina się, ale to tutaj tak samo będzie się uginać. Czy to będzie metalowy kołek, czy to będzie plastikowy szybkiego montażu, to tak naprawdę to jest bez różnicy, tak jak ja widzę. No i plus tych małych łebków taki, że yy, tak płyty nie wypychają, bo tamte czarne, one chyba, mam wrażenie, że dużo więcej odstawały. Tyry, ty, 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 tyry. Tyry, tyry, tyry. No i dobra, no i tak wieszam cały sufit. Nie robię tu stelaża krzyżowego żadnego. Podczepiam normalnie do, do sufitu. Stelaż krzyżowy na takim, yy, no i bez sensu. Jak równo się wypoziomuje, to jest to samo.
I na dobrą sprawę można montować płyty gipsowe. Nie trzeba w tym miejscu dawać żadnej folii paroizolacyjnej, ponieważ nie idzie tam wełna. Jest to zwykły, prosty sufit na parterze, tylko zaszły lekkie komplikacje.
Montuję sobie dla Was filmy. Noga w ortezie. Troszeczkę mam ograniczoną możliwość pracy teraz. Troszkę będzie mniej filmów chwilowo, ale bądźcie dobrej myśli. Dwa miesiące jestem wyłączony. Także spodziewajcie się niebawem nowych filmów. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.